Spokojnie, tygrysie, zaraz otworzymy te drzwi. Pomoc jest już w drodze.
Nie martw się, Mike! Uratuję te twoje klucze. Pokaż mi dokładnie, gdzie wpadły.
O, do tamtego odpływu.
Tak, to zadanie dla mojego mini-magnesu. Wystarczy tylko opuścić go ponad kluczem i przyczepią się. O!
Uhuhu, brawo, strażaku Jamesie!
Witaj, Mike. Podobno upuściłeś klucze do odpływu.
Już po wszystkim! Dzielny strażak James już je dla mnie wyjął.
Brawo, strażaku Jamesie. To było sprytne.
Dzięki, Sam! Kiedyś zostanę prawdziwym strażakiem, jak ty.
Tak właśnie będzie.
Ocaliłem klucze, a Sam nazwał mnie strażakiem Jamesem, tak jakbym był strażakiem.
Jej! Serio?
Tak, i od teraz będę słuchał, na wypadek, gdybym mógł pomóc z jakimś innym wezwaniem.
Ech, no, gotowe.
No i wszystkie hydranty mają ważność przedłużoną o rok.
Baza do Jupitera! Cridlington, jesteś tam?
I znowu to radio. Halo? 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 Oficerze Steele, jest pan tam? On mnie chyba nie słyszy.
Masz rację, musisz nacisnąć ten przycisk, kiedy mówisz i puścić go, kiedy skończysz.
O, rozumiem.
Mamy wezwanie! Powtarzam, Norman Price utknął na drzewie na Hibbert Street.
O, słyszałaś to? Teraz uratuję Normana!
No nie wiem, to brzmi dość niebezpiecznie.
Ha! Ja jestem strażak James! Pożyczę tylko drabinę od taty.
Słyszałaś, Penny? Pośpieszmy się! Prowadź, Mandy.
Och, oby nic mu nie było!
To na pewno nie jest rekin?
Tak, to wieloryb! To bardzo łagodne stworzenie, Normanie.
Sam? W jaki sposób przeniesiemy go z powrotem do morza? Przypływ jest za kilka godzin.
Ja wiem, przetoczymy go.
Jest na to za ciężki.
I mogłoby mu się coś stać. Nic mu nie będzie, prawda, Sam?
Czy ja cię kiedyś zawiodłem, Mandy?
Nie.
Potrzebujemy tu Neptuna, Penny.
Dobrze, Sam.
Halo, Tom?
W porządku, niedługo wrócisz do domu.
No to ruszamy, Mandy. Dobrze! Odepnij uprząż!
Pa, pa, wielorybku!
Dzięki!
Myślisz, że nic mu się nie stanie?
Wiesz, Mandy, on teraz znów jest u siebie.
Pa! Dziękuję!
Ależ nie ma za co!
Dobrze, Mandy. Wracajmy do domu i zobaczmy, kto zebrał więcej zwierząt morskich w zatokach. Jakbyśmy tego nie wiedzieli.
A co ty chcesz robić?
<laughs> I co on ci powie, Mandy?
Skąd to wiemy? Płyń sobie, tam twoje miejsce.
Halo? Ale ja ciągle wygrałem, jasne?
Nieważne!
O, Mike Flood zawisł na dachu? Tak, mężczyzna zawisł na dachu Floodów. Cridlington, zostań tu i pilnuj konsoli. Na czas kuracji lecę do akcji. Wezmę Wenus, jedźcie za mną!
Tak jest, sir. Pański kask, sir.
Tak, oczywiście.
Co ci mówiłam o graniu w piłkę w moim sklepie?
Ale mamo!
Zdążyłeś zabrudzić brokuły i pomieszać pasternak. Idź grać na dworze.
Dobrze, mamo.
Szybko! Nie wiem, jak długo wytrzyma.
O, przestańcie panikować, proszę. Przybyła pomoc. Mam lata doświadczeń w tej dziedzinie. Zawsze gotowy? To moje motto.
Nie powinniśmy już go zacząć zdejmować?
Co? Tak, jak najbardziej. Proszę przygotować drabinę.
Może najpierw ustabilizujemy wóz, sir.
O tak, wykonać już.
O, krówka. Co? O nie, utknąłem. Hej! Pomocy! Ktoś mnie słyszy?
Daj w lewo! Nie w prawo! Może trzeba ci pomóc, Sam?
Dziękuję, myślę, że dam sobie radę.
Nic się nie martw, Mike. Będziesz na ziemi, zanim zdążysz powiedzieć korniszon. Opowiadałem wam, że raz owca utknęła na czubku dzwonnicy kościoła. Tak!
Przyznam, że nie chcę, żeby odszedł.
O, czekaj, Sam. O, co? Palą się drzewa? Musimy się pośpieszyć, bo będziemy mieli zaraz wielki pożar lasu.
Zadzwonię do Toma.
Dobry pomysł, Sam. Szkoda, że nie ma tu Cridlingtona. Przydałaby się nam każda para rąk.
Gdzie autobus?
Dzień dobry! Dasz mi autograf, Elvisie?
O, jasne. O, widzę, że masz tu już także autograf Sama.
Tak, w końcu codziennie ratuje ludzi. No i jeździ po mieście Jupiterem. Ale ty już tego nie robisz?
Nie, myślę, że już nie. Sam! Stój! Dokąd jedziecie?
Leśne drzewa stanęły w ogniu. Grozi nam pożar lasu.
O, poważna sprawa. Może powinienem pojechać z wami?
A co z występem w telewizji?
Jestem przede wszystkim strażakiem.
Jej!
Jedzie strażak Sam!
Leci też Tom! Super!
Wszyscy są cali?
Jestem trochę słaby. Może kanapka pomoże?
O, no nie teraz!
Elvisie, chyba przegapiłeś swój występ w telewizji.
Chyba że polecimy śmigłowcem! Wskakuj, Elvis!
Jej! Genialne! Jak dla prawdziwej supergwiazdy!
Elvis, nie! Nie zapomnij tego! Leć już, będziemy cię oglądać!
Dzięki! Wracam na służbę jutro wczesnym rankiem!
Cześć, Mandy. Zabieram radarka na pastwiska. Będzie zajmował się stadami. Chcesz się przejść?
Dobrze, zapytam mamy.
Cześć, Normanie. Pa, kochanie. Wyskakuję do miasteczka po drewno.
Ale co z drzwiami pasażera? Wciąż się zacinają.
Tak, ale drzwi poczekają. Naprawię je później.
Postanowiłem, że gdy dorosnę, zostanę pasterzem. Dlatego sprowadziłem tu radara. Będzie moim psem pasterskim.
Radar? Pasterskim? Pilnowanie stada to nie to samo, co ratowanie ludzi.
Da sobie radę, pokażę ci. No, radarze, postaraj się zagonić Nitkę i jej młode do zagrody. No już, no wiesz, beku, beku. No tak, biegnij. <laughs> Tak. Widzisz? To łatwizna. <laughs>
<laughs> Radar nie rozumie, co mu każesz.
No nie.
Musisz mu wydać rozkaz.
No wiem, Mandy. Zacznij je zaganiać, radar. Ratuj! Nie, nie tędy! Stójcie!
Stójcie! Nie! Radar! Wracaj! Noga!
Nie złapiemy ich już.
Uff! O mały włos!
Tato! O, tato, jesteś cały?
Tak, pewnie, ale utknąłem! I nie naprawiłem drzwi!
Trzeba zadzwonić po strażaka Sama.
O nie, nie wziąłem telefonu!
Już wiem! Wyślę radara. Idź po pomoc, radar. No wiesz. Na ratunek! Sam miał rację. Radar to świetny pies ratownik, ale nie pies pasterski. No.
James i Norman sami na morzu. Dwóch chłopców zaginęło na morzu.
Oto zadanie dla Neptuna.
Warto też poprosić, żeby Tom Thomas rozejrzał się z helikoptera.
Zostaw to mnie sam.
Ty też możesz jechać. Pewnie Bronwyn zamartwia się już o ciebie.
Ja, kapitan, mówię, wiosłujmy do brzegu.
Przecież nie wiemy, w którą stronę. Moglibyśmy jeszcze się oddalić.
Au!
O, oby byli zdrowi!
Jeśli tam tylko są, Sam ich znajdzie.
Nie mamy co jeść, ani co pić. <laughs> Co my teraz zrobimy, James?
Bez paniki, Norman. Na pewno już nas szukają.
Przecież ocean jest ogromny. Jesteśmy jak igła w stogu pszenicy.
Hej!
Tutaj!
Hej, jesteśmy tutaj!
Tu jesteśmy!
Mam dobre wieści! Znalazłem ich! Nie mam pojęcia, jak to płynęli tak daleko.
Za chwilę tam będziemy. Dzięki, bez odbioru.
Przepraszam, Sam.
Zasnęliśmy.
Z morzem tak już jest. Nigdy nie wiesz, co zaraz zrobi. Ale przede wszystkim nie powinno was tutaj być bez opieki.
Udawaliśmy piratów.
Zabierzemy was na suchy ląd.
Jak dobrze, że jesteś! No, i czy dziewczynki mogą być piratami, Normanie?
Może, Saro.
Może kto
Może, kapitanie Saro.
Ach, Bronwyn, mamy tu tygrysa, który uważa się za kota strażaka.
Nie był niegrzeczny, prawda?
Powiedzmy, że lepiej mu idzie bycie kotem okrętowym.
Fuj, pachnie rybą.
Popatrz tam! Sklep musi być nawiedzony!
Andy Flat i Norman Price, domyśliłem się.
Nie, to nie ja, to ona.
To był tylko dowcip.
Dla was to może dowcip, ale biedna Dylis była biała ze strachu.
Tak właśnie było! Serce kołacze mi w piersi!
Przepraszam, tylko ćwiczyliśmy przed halloweenowym przyjęciem. Przyjdziecie, prawda?
Nie, dziękuję. Nie lubię Halloween. Stresuje mnie.
Przecież o to w nim chodzi.
Ale ja będę, żeby wszystko nadzorować.
Tak, mamy latarnię z dyni, przysmaki, a tata będzie budował ognisko. <laughs>
Tak, a ja chcę wygrać zawody w straszeniu. Zobaczycie. Mogę pożyczyć latarkę i żyłkę wędkarską?
Chyba tak. A po co ci one?
To moja sprawa, niedługo zobaczysz.
Więc nadszedł ten czas, gdy ludzie palą ogniska w ogrodach.
To znaczy, że celowo rozpalają ognie?
No jasne, że tak, Cridlington. Liście, drewno. No właśnie, Mike Flood urządzi ognisko na dzisiejszej halloweenowej imprezie.
O tak! Przyjdę w halloweenowej masce. Pan to pewnie nie lubi się przebierać, oficerze Steele.
Ja? O nie, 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 to nie mój rodzaj rozrywki. Idę tam dlatego, że mnie poproszono. <clears throat> Skup się na pracy, Cridlington! Zgaście ten ogień, już!
O, przepraszam.
Gdzie mam położyć lampę z dyni, mamo?
Na stoliku przy oknie.
Patrz na to, Normanie. Mama wycięła lampę. Norman?
Jam jest duch Pontypandy.
<laughs> Wiedziałam, że to ty.
Wcale, że nie! Za zasłoną jest duch. Patrz, widzisz, jak się rusza?
Przywiązałeś do niej koniec żyłki. <laughs> Nigdy nie wygrasz konkursu, Normanie. Możesz od razu się poddać.
Poddać? Ja dopiero zacząłem.
Pomocy! Ratunku, tutaj jestem!
Głos dobiega z klifów. Szybko!
Pomocy! Tu jestem! O!
To Penny!
O, jak dobrze was widzieć! Utknęłam!
Ktoś musi pobiec po pomoc!
Poczekajcie! Co ty tam trzymasz?
O! To raca!
Co? Nie wolno ci się nią bawić!
Znalazłam ją! Miałam ją oddać strażakowi Samowi.
Brawo! Akurat dokładnie tego mi trzeba. Może mogłabyś ją do mnie rzucić?
Ja? O! Dobrze!
Świetny rzut, Mandy!
Niech mnie śnieg zasypie! Gdzie się podziała ta flara? O, jest nad klifami! Lepiej zadzwonię po Sama.
O, raca sygnalizacyjna? Nad klifami? Tom zobaczył racę sygnałową. Ktoś ma kłopoty na klifach. Tom już tam leci śmigłowcem.
O, jak dobrze! Jest Tom.
Jedzie strażak Sam!
To Penny! Utknęła na skale, musicie jej pomóc!
Spokojnie, Mandy, pomożemy. Tom, spuść mi podwójną uprząż.
Przyjąłem, Sam! Za chwilę będzie! Prawie jestem!
Dobrze, Tom, podnieś mnie. Powoli!
<laughs> Super! Brawo, Sam!
Mam szczęście, że znalazłaś racę.
Dobrze się stało, że jej nie zużyliście.
Gratuluję ci, Mandy. Bardzo mądrze. Chcesz kanapkę?
Najpierw chciałbym się trochę rozejrzeć.
Jeśli nie będziesz jadł kanapek, nigdy nie będziesz duży i silny.
Mamo, chcę się rozejrzeć już!
Norman, jesteś niegrzeczny. Proszę, Trevorze. Krabowa.
Właściwie to ja <laughs> chętnie skosztuję.
Wystarczy, żebym zjechał w dół i wziął monety. No i witaj, desko!
Dobrze, jest sucha i dość płytka. Powoli. Nieźle. Mamo! Mamo! Mamo!
Spokojnie, Elvisie, to proste jak rzut kamieniem. Oj, przepraszam, to nie zabrzmiało dobrze. Pomyśl o czymś, co może cię odprężyć. Co naprawdę lubisz.
Śpiewać. Lubię śpiewać.
A, jasne, zapomniałem.
Wysoko tu jest, ledwie widzę stąd was. Na głowie mam kask, żeby nie zrobić pac... Nie.
Tak, to ci pomoże.
Proszę, skuś się.
Ciekawe, gdzie podział się Norman. Coś długo nie wraca.
O, pewnie się chowa. Uwielbia chowanego. Poszukajmy go. Norman! Normanie Price! Gdzieś tu jest. Wypowiemy życzenia?
Dobrze. W sumie...
No, co pomyślałeś?
O, nie mogę tego zdradzić, bo się nie spełni.
Och, powiedz.
<laughs> Nie.
A jednak nalegam.
A, powiedz to życzenie i wyciągnijcie mnie stąd!
Mówi! Studnia życzeń mówi!
Mamo, to ja! Utknąłem!
Norman!
Trzeba wezwać strażaków.